Ach, ja już rozgrzebałem, a to przyszły jakieś wiadomości czy coś i się wszystko powyłączało. I nie, to zaczniemy jeszcze raz od początku. Tutaj mamy pustą ramkę. Ona mogłaby iść do przodu. Może ją damy, zobaczyć w zależności jak będzie z drugiej strony. Tutaj mamy czerw z pierzgą. To jest buckfast, oni sobie inaczej organizują to wszystko i one starają się mieć pokarm blisko czerwiu. Też rodzina już jest w miarę dojrzała, bo ma trutnie, ale jest na 10 ramkach. To już wyjmowałem, ale zorientowałem się, że nie nagrywa się następna ramka z czerwiem. I tak samo, tu już jest pierzga, aby miały bliski dostęp do pokarmu. Musimy się spieszyć, bo zaczyna kropić. Pszczoły nie są z tego powodu zadowolone. Tutaj tak samo. Czerw wygryzający się i z tej strony. Tutaj widzę jeszcze nie jest zaczerwiony tutaj, ale to jest lada moment i będzie zaczerwiony. No, poprzyklejały. Tutaj tak samo. Wszędzie czerw. Gdzie się wygryzło. Tu ten narożnik jest zaczerwiony już. Wydaje się tej pszczoły nie być aż tak dużo. Jeszcze chwilę i przestaję wam grzebać już tutaj. Tu mamy, proszę bardzo. I tu z tej strony spaceruje dużo młodej pszczoły. Być może tą ramkę okręcimy, żeby był czerw z przodu. Chyba tak. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra, tą ramkę okręcimy. Tam już czerw jest do wygrzania, a tutaj z tej strony to Tutaj się mnóstwo czerwiu, pszczoły powygryzało i jest wszystko zasiane. A tu są larwy z tej strony już. Mateczki dalej nie widzę, albo ją przegapiłem. Tą ramkę włożyłbym gdzieś w środek, tylko no coś musi być na skraju osłonowego, chyba że będzie zatwór mata. Możemy w ten sposób zrobić ewentualnie. Bo mamy zatwór, to możemy włożyć ten zatwór koło czerwiu i będzie służył jako... O, a to jest ramka z węzą. Jeszcze... Nie, no jest zaczerwiona. Tu są jajeczka. Jest zaczerwiona, to czyli tu gdzieś może być matka, to musimy uważać. Dobra, z powrotem. Tak jak to jest rzeczywiście w opisie. Tu jest matka. Dziewiątka. Tak jak to jest w opisie, to rzeczywiście te buckfasty nie ruszają zbyt szybko, ale widzicie, ile jest czerwiu. Matka dziewiąteczka z zeszłego roku. Gdzie ona jest? Bo mi tutaj zniknęła. O, tu jest. Nie ruszają, ale no szkoda mi z jednej strony, bo potrzebuję kilka takich matek, które bardzo szybko zaczynają czerwić na wiosnę. Z tego względu, że u mnie jest bardzo dużo klonów i chciałbym coś z tego mieć. Buckfasty są fajne, one się wyciągną, do rzepaku się wyciągną. No tutaj coś było. Do rzepaku się wyciągną. Ale z tego wiosennego, naprawdę wiosennego miodu chciałbym mieć coś nawet i dla siebie z tego klonu. No i to jest pierzga tylko. Z tej strony tak samo, jeszcze do końca ramki, bo to jest susz, zeszłoroczny susz, nie jest odbudowany do końca. Znaczy nie susz, to były ramki z pokarmem, które były odjęte na zimę. No i wydaje mi się, że tak zrobimy, jak mówiłem, żeby tą skrajną ramkę wykorzystać. Tam za dużo nie ma pokarmu w niej. I ją przerzucę dwie ramki dalej.
Oj, ciężko to przesunąć. I tą ramkę, ona tutaj nie ma pierzgi, ona jest tylko po prostu nie do końca odsklepiona z zimowego pokarmu. Damy ją tutaj, a tu mamy czerw na ostatniej ramce, damy jej zatwór matę, aby pszczoła mogła dobrze ogrzać ten czerw, który tam jest na końcu. Zrobimy jej tylko miejsca na jedną pszczołę i tyle. Miejsca na jedną pszczołę i koniec. No i dobra, widzicie, zaczyna padać, nie? No, także kończę nagrywanie. Do zobaczenia. Myślę, że zobaczymy się na rzepaku za tydzień, nie wcześniej. Jak wszystko będzie grało, to rzepak rozkwitnie, będzie pogoda. Miejmy nadzieję, bo na przyszły weekend już ma być pogoda i będzie można coś przy pszczołach pracować. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Pasieka w centrum miasta.